Rozpoczynamy dziś rozmowę o Abrahamie, kolejnym świadku wiary, który wymieniony jest w 11 rozdziale listu do Hebrajczyków. W 8 wersecie tego rozdziału czytamy o Abrahamie następujące słowa. Dzięki wierze Abraham, gdy został wezwany, posłusznie poszedł na miejsce, które miał otrzymać jako dziedzictwo, a wyszedł, nie wiedząc nawet, dokąd ma iść. Przypomnijmy na początku, o jakim wyjściu Abrahama tutaj mowa.
Warto najpierw zaznaczyć, że autor listu do Hebrajczyków posługuje się tu imieniem Abraham, a jednak Księga Rodzaju, która opisuje ten moment w życiu naszego nowego bohatera wiary, wymienia jego imię jako Abram. My wiemy, że Bóg później zmienia to imię na Abraham, ale gwoli ścisłości będziemy się posługiwać w tej rozmowie imieniem Abram na tych etapach wiary, które będziemy rozważać, gdzie jest świadkiem tej właśnie wiary. Śledząc Księgę Rodzaju, dowiadujemy się, że zamiar udania się do ziemi Kanaan, czyli tam, gdzie później poszedł Abram, podjął wcześniej Terach, ojciec Abrama. Terach wyszedł z Ur Chaldejskiego, które było jego ziemią rodzinną, zabierając ze sobą syna Abrama, jego żonę Sarę i wnuka Lota. Doszedł jednak tylko do Haranu, gdzie się osiedlił wraz ze swoją rodziną. Jeszcze za życia Teracha Bóg przemówił do Abrama, aby odszedł ze swojej krainy i od swoich krewnych, z domu twojego ojca, do ziemi, którą ci wskażę, tak notuje Księga Rodzaju.
Czego uczy nas Abraham, który posłuszny głosowi Pana Boga zostawia swojego ojca w Haranie, gdzie razem z nim przyszedł i idzie dalej. W zasadzie nie wiedząc w momencie wyjścia, dokąd ma iść.
Myślę, że możemy tu mówić o etapie rozwoju wiary, który polega na zaufaniu w Boże obietnice i na podjęciu działań, które przybliżają do przyjęcia tych Bożych obietnic. Warto tutaj zaznaczyć, że Abram, słysząc Boże wezwanie, opiera się także na ludzkim doświadczeniu, bowiem przecież, jak już wspomniałem wcześniej, Terach, jego ojciec, zamierzał udać się do Kanaanu, czego nie uczynił. Więc w tym momencie Boże Słowo bazuje na tym doświadczeniu wyjścia z Uru Chaldejskiego i wzywa Abrama do kontynuacji misji, którą kiedyś rozpoczął jego ojciec.
Warto podkreślić, że na początku rozwoju wiary Bóg bazuje w swoich obietnicach i kiedy wzywa nas do pewnych działań na naszym ludzkim doświadczeniu. Dopiero później, jak się dowiemy, Bóg zaprasza już Abrahama do jeszcze większego, szaleńczego zaufania Mu, które z punktu widzenia ludzkiego jest zupełnie nieracjonalne, wtedy, kiedy wzywa go, aby ofiarował mu swojego syna Izaaka.
Powracając do listu do Hebrajczyków i do tego, co jest tam napisane o Abramie, w dalszych wersetach, czyli w 9 i 10 wersecie 11 rozdziału tego listu, czytamy tak. Dzięki wierze Abram zawędrował do ziemi obiecanej jako obcej, zamieszkując w namiotach wraz z Izaakiem i Jakubem, współdziedzicami tej samej obietnicy. Oczekiwał bowiem miasta o stałych fundamentach, które Bóg miał zaplanować i zbudować. Jak rozumieć te słowa?
Miasto o stałych fundamentach. Dla mnie to słowa, które sugerują, aby ten tekst odczytywać alegorycznie, jako zapowiedź wejścia Abrama do miasta, czyli niebieskiego Jeruzalem. Abram przecież i jego potomkowie, Izaak, Jakub, nie odziedziczyli ziemi Kanaan. Dopiero to stało się za czasów Jozuego. Jednak ta właśnie zapowiedź, o której wspominali autor listu do Hebrajczyków, moim zdaniem właśnie sięga aż tak daleko do tego, kiedy wszyscy ci świadkowie wiary wejdą do miasta o stałych fundamentach, czyli do rzeczywistości niebieskiej i niezniszczalnej.
A czy można też te słowa interpretować dosłownie, to znaczy Abram, a później Jakub i wcześniej Izaak oczekiwali na spełnienie się tej Bożej obietnicy, że Kanaan będzie ich własnością, że będzie własnością ich rodu i ufali Bogu, że tak się dokona, pomimo tego, że żaden z nich nie doczekał się tego za swojego życia. Abram całe swoje życie przemieszkał w Kanaanie pod namiotem, właśnie jako przybysz, nigdy nie mając możliwości zbudowania tam, no właśnie, miasta o stałych fundamentach, czyli po prostu miasta, bo mógłby to zrobić tylko jako właściciel tej krainy. No ale wierzył, podobnie jak potem jego potomkowie, że Pan Bóg sam zaplanował taki czas, kiedy właśnie jego ród odziedziczy ten kraj i będzie mógł tam budować miasta.
Tak, masz rację, rzeczywiście można tak odczytywać ten tekst i trzeba go odczytywać najpierw w wymiarze dosłownym. Faktycznie mogli zbudować tylko dom, miasto o stałych fundamentach wtedy, kiedy ta ziemia byłaby ich własnością.
Ale tu mamy taki przykład, że tekst Pisma Świętego należy odczytywać dosłownie, ale także i alegorycznie, duchowo. Tu w tym momencie sięgamy do tradycji starożytnego Kościoła, do takiego sporu, jaki miał miejsce w IV wieku między tak zwaną szkołą aleksandryjską i antiocheńską w odczytywaniu Pisma Świętego. Ta pierwsza akcentowała wymiar alegoryczny, duchowy, ta druga dosłowny. I jak już wspomniałem, trzeba widzieć te dwa wymiary, ale rzeczywiście w odwrotnej kolejności niż to miało miejsce w czasie naszej rozmowy. Warto najpierw zrobić to, co ty zrobiłaś, pokazać takie odczytanie tekstu literalne, a dopiero później sięgać do alegorycznego odczytania tegoż tekstu. No właśnie to jest wartość naszej rozmowy, że się uzupełniamy w czytaniu tekstu Pisma Świętego i to też jest zachęta do tego, aby czytać razem Pismo Święte, tak jak my to czynimy we dwoje albo większej grupie.
Myślę, że historia Abrama pokazuje nam, że każdy ma ważną rolę w planie Pana Boga. Ród Teracha miał się osiedlić w Kanaanie i wędrówkę do tej ziemi rozpoczął sam Terach, ale ponieważ jej nie dokończył, to Pan Bóg zaprosił do tego jego syna Abrama, który był posłuszny do końca woli Boga i dotarł do Kanaanu. Ale jego życie też było pewnym etapem w Bożym planie, no bo tej ziemi nie odziedziczył. Stało się to, tak jak już ksiądz powiedział, za Jozuego, czyli prawie 600 lat później, po tym, kiedy już Abraham zmarł. I odwołując się do tej alegorycznej interpretacji miasta o stałych fundamentach, o której ksiądz wspomniał, jako rzeczywistości niebieskiej, myślę, że warto, żeby każdy z nas w podobny sposób spojrzał na swoje życie i na swoją historię. To znaczy, warto uświadomić sobie, że każdy z nas jest przez Pana Boga zaproszony do współpracy, do współudziału właśnie w realizacji Jego zbawczego planu i do oczekiwania na tą rzeczywistość nowego nieba i nowej ziemi. Tutaj przypomniał mi się fragment z drugiego listu świętego Piotra z trzeciego rozdziału, gdzie Piotr mówi do swoich adresatów: oczekujecie i staracie się przyspieszyć przyjście Dnia Bożego, który sprawi, że niebo płonąc pójdzie na zagładę, a gwiazdy w ogniu się rozsypią. Oczekujemy jednak, według obietnicy, nowego nieba i nowej ziemi, w których będzie mieszkała sprawiedliwość. No i dla mnie właśnie te słowa świętego Piotra i też historia rodu Teracha pokazują, że właśnie na Na to wypełnienie się Bożych obietnic nie tylko mamy oczekiwać, ale też w pewnym sensie poprzez naszą współpracę z Panem Bogiem możemy wpłynąć, czyli właśnie przyspieszyć to nadejście Dnia Pańskiego. I myślę, że to jest ważne, żebyśmy sobie zdali sprawę z tego, że to, na ile współpracujemy z Panem Bogiem, ma wpływ nie tylko na moje życie, na moją historię, ale też na historię tych, którzy będą żyli po mnie, a także może być wpływ na tą ostateczną historię, czyli kiedy Pan Jezus powtórnie przyjdzie. To jest niesamowita perspektywa, że Pan Bóg nas zaprasza do takiej jakby współpracy z Nim w tym dziele. Wracając do Abrama i jego historii, powiedzieliśmy, że kiedy wychodził z Haranu, to usłyszał, że ma iść do kraju, który Pan Bóg mu ukaże. Skąd po dojściu do Kanaanu miał pewność, że to właśnie tam ma się osiedlić, że to właśnie o ten kraj Panu Bogu chodziło?
Abram, kiedy tam doszedł, Bóg mu się ukazał i rzekł, że tę właśnie ziemię oddaje mu jego potomstwu. Widzimy więc, że Abram mógł podejrzewać, że właśnie tam Bóg go kieruje, ale dopiero to wyraźne Słowo Boże potwierdziło jego ludzkie podejrzenia pewno, które bazowały w tym wcześniejszym doświadczeniu, tym zamiarze jego ojca. Warto tutaj podkreślić, że pierwszą rzeczą, którą Abram uczynił, przybywając na to miejsce, które Bóg mu wskazał, było wybudowanie ołtarza dla Pana. Tak to czytamy w tłumaczeniu wersji Biblii hebrajskiej. Natomiast w tłumaczeniu wersji aramejskiej, czyli w Targumie Neofiti 1, czytamy, że Abram, cytuję, zbudował ołtarz dla imienia Słowa Pana, które mu się objawiło. To ważne słowa, bo one potwierdzają tradycję, którą możemy także znaleźć w pismach Ojców Kościoła, że w Starym Testamencie Bóg objawia się poprzez Słowo swoje, czyli drugą osobę Trójcy Świętej. I Targum rzeczywiście też tą prawdę nam odsłania. Czytając dalsze rozdziały Księgi Rodzaju, zobaczymy, że gdziekolwiek Abram się udał i zatrzymywał w ziemi Kanaan, tam budował ołtarz dla Słowa Boga. O tym mówią kolejne wersety. W ten sposób niejako wymierzał fundamenty pod niebieskie Jeruzalem. Punkty na ziemi, gdzie kiedyś Bóg, jak ufamy, założy swoje miasto, niebieskie Jeruzalem, miasto o stałych fundamentach, odczytując ten tekst wcześniejszy alegorycznie.
W ten sposób Abram jawi nam się jako taki Boży miernik, geodeta, który wyznacza miejsca dla nowej rzeczywistości duchowej, dla przyszłego miasta Pana, niebieskiego Jeruzalem.
To bardzo piękny obraz, że Abram nie mógł co prawda zbudować miasta dla siebie, ale w każdym miejscu mógł zbudować ołtarz dla Pana. To tak jakby właśnie Panu Bogu oddawał cały ten kraj, każde miejsce, do którego docierał na własność, właśnie ufając tej nadziei, że to Bóg sam zaplanuje i zbuduje tam kiedyś miasto o stałych fundamentach. Myślę, że dla nas to jest też taki ważny przykład tego, żebyśmy my też właśnie całe nasze życie, rzeczywistość, nasze domy, nasze rodziny, naszą pracę oddawali, powierzali Panu Bogu, zapraszając Go do tego, żeby On był właśnie gospodarzem, żeby był Panem naszego życia i tego wszystkiego, czym żyjemy. Ale też to budowanie, tak jak ksiądz powiedział, ołtarza dla imienia Słowa Pana, myślę, że też pokazuje, że Abram w każdym miejscu oddawał chwałę Słowu Bożemu, czyli wsłuchiwał się w to Słowo, czyli to Słowo rozważał, starał się nim kierować. I myślę, że w tym też może być dla nas takim ważnym przykładem.
Tak, chcemy się uczyć wiary od Abrama, bo przecież on jest dla nas świadkiem tejże wiary. I to jest ważny aspekt, który tutaj odkrywamy. Uczenia się od niego budowania ołtarza dla Słowa Pana, dla imienia Słowa Pana. Czyli chodzi o częste rozważania Słowa Bożego, gdziekolwiek jesteśmy. Tam mamy stawiać taki ołtarz dla Pana. Też w różny sposób. Najprostsza forma to modlitwa różańcowa, gdzie rozważamy najważniejsze aspekty życia Jezusa i Maryi. Ale zachęcamy także i poprzez te rozmowy, żeby otwierać Pismo Święte i uczyć się odczytywania go. I w ten sposób każdy, kto tak oddaje chwałę Panu, w cudzysłowie wystawiając ołtarz dla imienia Słowa Pana, tak przybliżamy nadejście Królestwa Bożego. W podobny sposób wyznaczamy współrzędne niebieskie rzeczywistości, jak to czynił Abram.
Jak dalej potoczyła się historia Abrama po tym, jak już osiedlił się w ziemi Kanaan?
Zachęcamy słuchaczy, żeby sami czytali tę fascynującą opowieść o Abramie. No ale podamy tutaj najważniejsze wydarzenia z dalszej jego historii.
Kiedy nastał głód w Kanaanie, Abram wyrusza do Egiptu. Wraca stamtąd bardzo zamożny. Następnie czytamy o tym, że toczy zwycięskie bitwy, stanie się sławny i poważany w ziemi Kanaan i okolicy. Jedynym, czego w wymiarze ludzkim mu brakowało do pełni szczęścia, było to, że nie miał dziedzica. Na początku 15 rozdziału Księgi Rodzaju mamy zanotowaną rozmowę Abrama z Bogiem. W Targumie Neofiti 1 w czasie tej rozmowy Bóg mówi do Abrahama: Moje słowo będzie tarczą dla ciebie. Będzie ono ochroną dla ciebie na tym świecie. To piękne słowa mówiące o roli Słowa Bożego jako tarczy chroniącej nas przed złem na tym świecie. Mimo tego typu zapewnień Abram żalił się przed Bogiem, że nie ma syna, a wtedy Bóg nakazał wyjść Abramowi z namiotu i policzyć gwiazdy, jeśli zdoła to uczynić, obiecując mu, że tak będzie liczne jego potomstwo. Wtedy Księga Rodzaju notuje, że Abram uwierzył i zostało mu to policzone za sprawiedliwość.
To kolejne świadectwo tego, jak bardzo Abram ufał Słowu Boga. Najpierw posłuszny temu Słowu zostawia ojca w Haranie i idzie dalej. Potem na głos Pana Boga osiedla się w ziemi Kanaan, ufając, że ten kraj kiedyś jego ród otrzyma na własność. A teraz wierzy Bogu, który zapowiada mu niezliczone potomstwo, pomimo tego, że jest świadomy niepłodności swojej żony i tego, że zarówno on, jak i jego żona są już w podeszłym wieku. Wydaje się, że tutaj widzimy wzrost Abrahama w wierze, w ufności do Pana Boga, bo wierzy w obietnice Boże, które patrząc po ludzku są coraz bardziej nieprawdopodobne.
Tak, do tego właśnie momentu w życiu Abrama nawiązuje święty Paweł w liście do Rzymian na początku 4 rozdziału, kiedy rozwija swoje nauczanie o usprawiedliwieniu przez wiarę, o czym wspomnieliśmy w ostatniej rozmowie. Abram jawi się tam jako przykład człowieka, który doświadczył usprawiedliwienia przez wiarę, a nie przez uczynki. Jednak Orygenes w III wieku, kiedy komentował ten etap rozwoju wiary Abrama, podkreślał, że Abraham został usprawiedliwiony przez wiarę dopiero wtedy, gdy jego wiara była doskonała. I tu widzimy taki aspekt rozwoju wiary Abrahama, do czego nas on zachęca. Czyli żeby doświadczyć usprawiedliwienia przez wiarę, trzeba najpierw uwierzyć w Boże obietnice. Trzeba nauczyć się chodzić ze Słowem Bożym, niejako budować ołtarze dla imienia Słowa Pana, gdziekolwiek się zatrzymujemy.
Trzeba nauczyć się wprowadzać to Słowo Boże w życie, czyli być posłusznym Bogu jak Abram, a wtedy owocem tej wędrówki ze Słowem Pana jest doświadczenie usprawiedliwienia przez wiarę.
Podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę, myślę, że wszystkie wydarzenia z życia Abrama, o których rozmawialiśmy, akcentują ten aspekt rozwoju wiary, którym jest właśnie wsłuchiwanie się w Słowo Boże, zaufanie i posłuszeństwo temu Słowu. Ale żeby zaufać Słowu Pana Boga, trzeba najpierw tego Słowa rzeczywiście słuchać i też rozważać je, żeby rozumieć, co Pan Bóg do nas mówi i czego od nas oczekuje. Myślę więc, że takim ważnym, jeśli nie najważniejszym przesłaniem płynącym dla nas z tej dzisiejszej rozmowy jest właśnie zaproszenie do codziennego, wytrwałego słuchania i rozważania Słowa Bożego, do czego my również zachęcamy wszystkich naszych słuchaczy. Zwłaszcza zachęcamy do tego, żeby powrócić do tych tekstów Pisma Świętego, o których żeśmy dzisiaj rozmawiali w indywidualnej modlitwie. Namiary na te fragmenty, które dziś cytowaliśmy, zamieszczone są pod tym nagraniem w opisie do niego. A naszej rozmowy o Abramie jeszcze nie kończymy. Będziemy o nim dyskutować ponownie i powiemy o tym, jak Abram stał się Abrahamem, jak doszedł do wiary doskonałej i jak to się stało, że stał się ojcem wszystkich wierzących. Już dzisiaj serdecznie na tą kolejną rozmowę zapraszamy.